Kto, kto to by miał wtedy sprzedawać tę energię?
Firma Eniga.
Okej. A tam nie ma czasami, że tam trzeba jakąś opłatę, bo ja ostatnio czytałem y, o tym i oglądałem taki film na, na YouTubie i że tam jest jakaś opłata, którą trzeba zapłacić na samym początku w tej Enidze.
Mhm. E, Jeżeli chce się pan wcielić do Enigii po prostu na własną rękę, to jest to opłata trzech tysięcy złotych. Natomiast jeżeli przez e, partnera pan idzie, czyli przez nas, to tej opłaty pan nie ma.
Mhm.
Więc ta opłata, tej opłaty pan po prostu nie płaci.
Znaczy podobno płacę, tylko że płacę ją w y, sprzedaży instalacji fotowoltaicznej. No bo oglądałem taki film z takim panem yy, właśnie z tej Enigi.
Mhm. Też to oglądałem, no, ale to nie jest pan z Enigi, to jest pan, który, no w zasadzie nie wiem dokładnie, na jakiej podstawie to, to, to zweryfikował. Być może w jakichś mniejszych firmach ta opłata jest gdzieś chowana, tak?
Mhm.
Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o sam, sam proces, Eniga e, mimo wszystko zarabia na transferze prądu, tak naprawdę, bo jak kupują od pana tą kil... Załóżmy tak, e, pan kupuje kilowatogodzinę za złotówkę, sprzedaje pan za osiemdziesiąt groszy. Tą samą wartość prądu Eniga sprzedaje firmie, załóżmy za dwa złote. I to się, to się tak naprawdę tutaj opłaca we współpracy długofalowej.
Okej.
No, natomiast gdzieś tam na poziomie negocjacji, no to mogę panu powiedzieć, że no owszem, tak, mieliśmy taką ofertę, żeby po prostu na początek e, tą opłatę, tą opłatę manipulacyjną jak najbardziej e, opłacać, tak? I to mają firmy, które działają przez partnera, przez firmę Stilo Devida, która, która jest tak jakby jednym z autoryzowanych punktów e, sprzedaży Enigi.
Mhm.
Natomiast my mamy kontrakt bezpośrednio z Enigą e, i tego pośrednika mamy wyłączonego z, z obiegu, więc tej opłaty nie ma.
Okej.